Ten film jest dla gabinetów dietetycznych i dietetyków, którzy chcą więcej pacjentów, lepsze zarobki, ale czują stagnację i chaos. Masz wrażenie, że robisz wszystko dobrze, ale pacjentów nadal brak? Prowadzisz profil, uczysz, edukujesz, nagrywasz rolki. Czasem pojawi się nawet jakiś pacjent, ale mimo to wciąż ceny są niskie, pacjenci odwołują i obawa przed kolejnym tygodniem. Czujesz coraz większy chaos i coraz mniejsze zaufanie, czy to w ogóle ma sens. Wiem, co czujesz i to, co opisujesz, słyszę każdego tygodnia. Nie wiem, co działa, content nie przynosi efektów, boję się podnieść ceny, bo pacjenci uciekną. Znasz to? Spokojnie, nie jesteś sam, sama. Większość dietetyków myśli, że potrzebuje lepszego Instagrama, większej ilości followersów, więcej zniżek, czy też darmowych konsultacji. Ale prawda jest inna. Potrzebujesz systemu. Nie lajków, tylko systemu na regularne pozyskiwanie nowych pacjentów, podniesieniu cen i zbudowanie gabinetu, który rozwija się nawet gdy Ty jesteś na urlopie. I ten system chcę Ci pokazać za pomocą mojej metody 10K. Ale pozwól, że najpierw pokażę Ci wyniki moich klientów, którzy go wdrożyli. Asia, 17 pacjentów w zaledwie 10 dni. Musieliśmy wstrzymać kampanię. Klaudia, 27 pacjentów w zaledwie 3 tygodnie. A to wszystko w małej mieścinie. Basia, od myśli o zamknięciu gabinetu do 23 tysięcy przychodu. Ale to wszystko nie wydarzyło się w jeden dzień. Karol, po 2 miesiącach od współpracy ze mną musiał zatrudnić 2 asystentki, bo nie wyrabiał już przyjmować nowych pacjentów. Dominika, która zrezygnowała z franczyzy, przeszła na swoje. Zaczynała od wynajmowania gabinetu na godziny, a dziś własny gabinet i stabilny biznes dietetyka. No i Roxana z obaw, czy to się w ogóle opłaca, do 16 tysięcy miesięcznego przychodu i do zatrudnienia dietetyka do zespołu. Wszystko to się wydarzyło, gdy wdrożyliśmy metodę 10K. Metoda 10K to 10 kroków, które widzisz teraz na ekranie i które wdrażamy krok po kroku. Każdą z nich teraz szybciutko omówię. Zaczynamy od zbudowania oferty. Oferty, która wyróżnia się na Twoim lokalnym rynku, czy też online. Krok numer 2 to optymalizacja profilu. Jeśli pacjent wchodzi na Twój profil, musi widzieć, że jest tam specjalista, a nie ma tam zdjęć z wakacji, komunii, czy też z urodzin koleżanki. Krok numer 3. Reklamy. To wszystko robimy za Ciebie. Nic nie musisz wiedzieć, wszystko zrobimy, możesz spać spokojnie. 4. Warsztaty i szkolenia, bo reklamy to jedno, ale musisz też wiedzieć, jak obsłużyć tych pacjentów z reklam i umówić ich do siebie do gabinetu. 5. Transformacja, czyli nauka sprzedaży pakietów na 3 miesiące. 6. Analiza rozmów. Analizujemy Twoje rozmowy i dajemy Ci feedback, abyś jeszcze lepiej i szybciej pozyskiwała nowych pacjentów. 7. Automatyzacja.
Szukamy przestrzeni, gdzie możemy odzyskać Twój czas, abyś Ty mogła się skupić na pomocy swoim pacjentom. 8. Zwiększanie oferty. Tworzenie dedykowanych ofert, które kosztują więcej, a nie kosztują Ciebie, Twojego czasu. 9. Skalowanie. Chcesz zbudować klinikę? Nie ma problemu. Pomożemy Ci zatrudnić kolejnych dietetyków. Chcesz wejść do online? Tak samo to zrobimy. 10. Społeczność. Inni dietetycy, tacy sami jak Ty, gdzie możesz wymieniać się swoimi wyzwaniami czy też pytaniami. Ta metoda nie opiera się na trendach. Nie musisz tańczyć przed kamerą czy też codziennie dodawać rolek. To proces, który przetestowaliśmy już u ponad 113 dietetyków. A tylko w 2024 wydaliśmy ponad 500 000 zł na reklamy, więc wiemy, co działa. Inne agencje mają zbyt małą próbkę doświadczenia. Działają ze wszystkimi i na Twoim przykładzie będą się uczyć, co zadziała. Dadzą Ci strategię z restauracji czy też beauty. My pracujemy tylko z dietetykami. Mamy gotowe procesy i wiemy, co działa. Nie uczymy się marketingu, wdrażamy go krok po kroku razem z Tobą. Nie podpisujemy długich 6-miesięcznych umów, tylko działamy w okresie miesięcznym. Jeśli działa, jesteś zadowolona, działamy dalej. Jeśli chcesz sprawdzić, czy metoda 10K zadziała u Ciebie, to umów się na darmową konsultację. To nie jest rozmowa sprzedażowa. Sprawdzimy, czy w ogóle pasujemy do siebie. Nie musisz jeszcze się na nic decydować. To rozmowa, aby sprawdzić, czy jesteśmy dla siebie odpowiednim wyborem. Ale jeśli zdecydujemy się działać i zaangażujesz się w proces, wdrożysz nasze działania i potraktujesz mnie jako partnera, to gwarantuję Ci, że w najbliższe 30 dni zauważysz wzrost zapytań i liczbę nowych pacjentów. Średnio nasi dietetycy pozyskują od 10 do 15 nowych pacjentów miesięcznie. Ale nie jest to dla wszystkich. Jeśli chcesz magii bez wysiłku i nie zamierzasz się angażować, myślisz, że wszystko zrobi się samo, bez testów, bez rozmów i bez analizy. Nie chcesz zmieniać niczego w ofercie, komunikacji ani w sposobie działania. Ale jest to dla Ciebie, jeśli w końcu masz dosyć działania w ciemno i chcesz wiedzieć, co działa. Chcesz stabilnie rozwijać gabinet, a nie łapać przypadkowych pacjentów. Jesteś gotowa potraktować swój gabinet jak biznes, a nie hobbystyczne doradztwo. Przede wszystkim, jeśli szukasz partnera, a nie agencji od zasięgów. Chcesz w końcu przestać czekać i zacząć działać z głową? Kliknij link w poniżej, umów się na bezpłatną konsultację i zobacz, co możemy osiągnąć w najbliższe tygodnie, jeśli w końcu zaczniesz działać. To działa, ale tylko wtedy, gdy Ty też działasz. Do zobaczenia.